Best Hunters, dystrybutor najlepszych marek.
Cześć, dziś na nasze testy wchodzi POF USA P-15 model Base. POF USA P-15 BASE to nowoczesny karabinek AR-15 klasy mid-tier, zaprojektowany z myślą o użytkownikach, którzy oczekują wysokiej jakości wykonania. To w pełni amerykańska konstrukcja, która łączy sprawdzone rozwiązania Milspec z technologią POF USA, w tym słynnym Roller Camping i komora E2. Wszystko to podnosi trwałość i niezawodność karabinu. Jeśli chodzi o specyfikację, kaliber 5,56-45 NATO, 223 Remington, długość całkowita karabinka około 863 mm. POF USA P-15 BASE to solidna amerykańska platforma AR-15. Siema, Doberman, witam Cię na naszych testach.
Siema.
Dzisiaj POF USA Base wersja tak 16,5 cala. Będziemy testować. Pomożesz?
Pomogę, kurczę, zobaczymy, jak to ten Lasek sprawdza w akcji.
Dzisiaj sprawdzimy karabin na dystansie od 100 do 25 metrów w takim wymiarze.
Okej. Teraz go przetestujemy, no to zobaczymy, jak to hula, nie?
Mocna baza do rozbudowy, no do testowania.
Jedziemy.
Pierwsze podejście, 100 metrów, 5 strzałów. Zaliczone.
Powiem Ci, Lasek, że robi robotę.
Podobny układ, proszę. Clear.
No powiem Ci, że takie pozytywne wrażenia. Wszystko siedzi w celu, czyli coli się też sprawdza.
Tak.
Łoże, kurczę, ta konfiguracja jest naprawdę spoko.
No i jedziemy szybką piątkę. Milspekowa charakterystyka broni. Tu jest konkretnie, twardo.
Dobrze się czuje ten spust.
Tak.
Fajna praca jest na nim.
Jedziesz.
Jedź.
Dobry.
Podoba mi się.
No. Gra paluszek. Doberman, krótka piłka. Mamy bazę, bramka. To jest dynamika, czyli już wrzucamy naszego base'a na ten element bardziej dynamiczny. W trakcie dynamiczna wymiana magazynka. No i moi drodzy, to co ważne, karabin w pełnym wymiarze. Od dobijaka po element zabezpieczenia klapki. W takim piachu może się przydać.
Słuchaj, Doberman, oddaję karabin w twoje ręce, ja trochę pójdę tlenu skosztować.
Ja tam butlę już z tlenem załatwiłem dla nas.
Spoko, działaj.
Jedziemy.
Kolba jest mega fajna, ja już z tą kolbą mam do czynienia jakiś czas temu i powiem Ci, robi robotę. Jedziesz, pierwszy pachołek! Drugi fakapik, mamy! Dajesz, trzeci, czwarty!
Kur!
Piąty, jest! Jest! A, dobrze! Dawaj! Bum, bum! Pięknie wracamy! Dobry!
Dajesz, dajesz, Lasek! Konstrukcja nie jest ciężka. Fajnie się manewruje.
Zrobimy kolejny test. Teraz test będzie się odbywał na zasadzie już przemieszczenia na kopercie. Ustawiam pachołki i z roboty. Idziemy jakby w czterech punktach po kwadracie, zgodnie ze wskazówkami zegara. Jedziemy. Jedziesz, Lasek. Pip! Poszło! Dwa pełne obroty okręgi. Dajesz! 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 Lewa! Dajesz! Front! Wymiana, przywrót! Dawaj ognia! Dawaj, Doberman! Gdzie było? Dajesz!
Fuck up, środek! Wróć!
Lasek, ty masz za dobry wzrok.
Yes! Lewa! <laughs> Dobry! Ognia! Nie ma zmyłuj, Doberman jedziemy! Dobry lewa! Dobry! Dobry! Jeszcze dwa cele! Trzy, dobry, jest zaliczone!
Bardzo fajnie się manewruje, bardzo fajnie siedzi też w łapie.
Zrobimy sobie teraz kilka szybkich drilli. Zaczynamy od troszeczkę wcześniej przed pachołkiem. Od pachołka zaczynasz prowadzić ogień. To rock and roll, to jedziemy. Powodzenia. Dynamicznie przesłona! Wymiana!
Fajnie.
Dajesz! Dobry, wymiana! Poszło. Jest żart, 2, 5. 8.
Ma 5.
8. Bardzo ładnie. Słuchaj, Doberman, tak między nami, chciałem cię zrobić troszeczkę bambuko, bo wrzuciłem taką amunicję słabo formatowaną łuskę i chciałem, żeby było zacięcie dosyć mocne, ale no nie udało się.
Okej, no. Zapracował.
Bo tak, zapracował na moim karabinku, gdzie tam powiedzmy strzelałem wcześniej, zdarzały mi się powiedzmy tu blokady, a tutaj wypluł wszystko i generalnie zorał tą amunicję, więc mając jakby w perspektywie karabin radzi sobie nawet z tymi gorszymi gorszą jakościowo amunicją, nie? Trzeba przyznać, że właśnie stabilnie pracuje, fajnie pracuje wyraźnie na spuście. To trzeba przyznać, że karabin ma taki charakterystyczny wyraz.
Milspec, milspec, ale fajnie ten język.
Słuchaj, Doberman, strzelaliśmy w trzech formułach. Jak według Ciebie?
Nie mam tutaj nic złego do powiedzenia.
Jak jeśli chodzi o ten dystans?
Wszystko świetnie.
Trzyma grupę.
Trzyma grupę, świetnie pracuje. Nie ma jeszcze problem z jakimiś zacięciami.
A jak pracowało Ci się w tej formule jakby kardiodynamicznej, gdzie wiadomo, no ta stabilność, stabilizacja broni i tak dalej?
Żadnych problemów i tak jak mówiłem, praca na tej długości łożu to jest bajka.
Generalnie tak jak mówimy, POF dysponuje wieloma jakby długościami lufy, a mimo tutaj tej długiej lufy całkiem poręczny karabinek, to też wpływ ma na to łoże, które stabilnie można mocno precyzyjnie chwycić, tak?
Tak. Przeciorałeś mnie tutaj, kurczę, i bojowo właśnie i tak dynamicznie. Strzelaliśmy też na długi dystans.
Ja daję tutaj takie 5 na 5. Nie mieliśmy żadnych niespodzianek. Super baza dla kogoś, kto chce rozbudowywać swoją platformę AR-15.
Patrząc z perspektywy, gdzie kiedyś ileś lat temu kupowałem za bardzo podobne pieniądze karabinek, no i dzisiaj mamy POF-a, zupełnie inna klasa broni, wersja Base 5990 wyjściowo, wersje, jeśli chodzi o lufy, różne, reszta do swojej już budowy i personalizacji, tak? To jest wena twórcza każdego strzelca, ale jak powiedziałem, baza wyjściowa konkretna. No i co ważne, Doberman, temat jest taki, że serwis w Polsce, mamy dystrybutora Best Hunters, no i tak.
Nie martwimy się o to, że nasza broń gdzieś wędruje sobie w świat, tak?
Tak. No i kolejny element to 3-letnia gwarancja. P-15 BASE to broń idealna dla strzelców sportowych, taktycznych, którzy szukają modułowej, niezawodnej, solidnej konstrukcji. Best Hunters jest głównym dystrybutorem, jeśli chodzi o markę POF USA w Polsce. Jeśli chodzi o model Base, to dostępny jest m.in. w łuska.pl, Militaria Tylice i Puchacz. Co do ceny, to zależy od dostawy i konfiguracji. Szczegóły o dystrybutora. POF USA P-15 BASE to solidna konstrukcja. Moi drodzy, subskrybujcie kanał Best Hunters. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do zadawania pytań. Trzymajcie się, hej!
Trzymajcie się, cześć.
Best Hunters, dystrybutor najlepszych marek.